Karta dnia, wtorek, dwudziestego drugiego lipca, pięć pentakli. Dzisiejsza karta pięć pentakli to przypomnienie, że nawet w chwilach zwątpienia, braku lub samotności, wszechświat nie przestaje nad tobą czuwać. To dzień, w którym możesz poczuć się trochę zagubiona, może zmęczona drogą, którą idziesz, ale to właśnie dziś świat duchowy daje ci znak, że pomoc jest bliżej, niż ci się wydaje. Może nie wszystko układa się po twojej myśli, w finansach, relacjach, zdrowiu czy codziennym poczuciu bezpieczeństwa. Ale pięć pentakli mówi, nie jesteś sama. Poszukaj światła, ono teli się tuż obok, może w spojrzeniu drugiego człowieka, ciepłym słowie, intuicyjnym impulsie, by zadzwonić do kogoś bliskiego. Przesłanie na dziś. Poproś o wsparcie, nie wszystko musisz dźwigać sama. Zaufaj, że twoje modlitwy i intencje są słyszane. W ciemności możesz odkryć swój największy wewnętrzny blask. Pamiętaj, to tylko etap. Nawet jeśli dziś wieje chłodem, jutro może przynieść wiosnę serca. Twoja siła to wiara, nie ślepa, lecz ta, która rodzi się z trudnych chwil. Otul się dziś czułością. Wybacz sobie i światu. I choćbyś szła przez metaforyczny śnieg, idź z głową uniesioną do nieba. Wróżbita Łukasz Wencka.